Witajcie, moi drodzy, w kolejnym materiale porannym, już w czwartek. Jak ten czas leci. Szybka informacja dotycząca temperatur, jakie były w środę, bo ostatnio pokazywałem wam, jakie temperatury były w nocy i w nocy temperatury spadały mocno poniżej zera, minus 8, minus 9, chociażby w Jeleniej Górze. No ale zobaczcie, w godzinach wieczornych w środę temperatury powyżej zera praktycznie w całym kraju. To zasługa bardzo ładnej pogody i operacji słońca, które jest już coraz wyżej nad horyzontem. Najcieplej w Kołobrzegu i w Szczecinie, odpowiednio 4,6, 4,1 stopnia Celsjusza. W centrum kraju od 0,3 do 1,5, czyli 1,5 stopnia. No i Zakopane, bastion chłodu, minus 0,3 stopnia Celsjusza. No i dla porównania przypomnijmy sobie, jakie temperatury były w nocy z wtorku na środę poniżej, na wysokości w sumie 5 cm, poniżej minus 10 stopni Celsjusza. W Wielkopolsce Poznań minus 11, minus 12 też okolice Jeleniej Góry, gdzie w dzień, przypominam, w Jeleniej Górze było około 4 do 5 stopni Celsjusza, więc amplituda temperatur naprawdę duża, nawet 16 bądź 17 stopni. Tam, gdzie było większe zachmurzenie, czyli w Polsce Wschodniej, minus 2, minus 3 stopnie Celsjusza. A mówię o temperaturach nie bez przyczyny, bo warto zerknąć na temperatury, jakie widzą modele numeryczne po 16, po 17 lutego, kiedy to widać niż, który byłby nad Rosją na północny wschód od naszych granic, a po drugiej stronie mielibyśmy wyż i to dla Polski nigdy nie jest dobre, chyba że ktoś lubi mocniejszy mróz, bo ten scenariusz dałby napływ bardzo zimnych, arktycznych mas powietrza również nad Polskę. Widzimy, jak te arktyczne masy 18 spływałyby już nad Polskę, przede wszystkim północno-wschodnią, no i te docierałyby również 19, 20 i 21. Ta temperatura mogłaby na tych wysokościach spadać do minus 25, minus 30 stopni Celsjusza, więc to już arktyczna masa powietrza z pewnością by była. Co ciekawe, model ECMWF również widzi tą sytuację. Już 17 widzi napływ, bardzo mocny i gwałtowny napływ chłodnych mas powietrza, arktycznych mas powietrza, które wlałyby się między innymi do Europy centralnej, do Europy Wschodniej również, minus 25 do minus 30 stopni Celsjusza. 19, 20, no powiem wam szczerze, bardzo interesujący scenariusz. Sprawdźmy, jakby to wyglądało z temperaturami.
Jeżeli przeniesiemy się na temperatury przy gruncie, znaczy przy gruncie na wysokości 2 metrów, to również widzimy, że Polska byłaby już w objęciach tych bardzo zimnych mas powietrza, minus 10, minus 12 do minus 14 stopni Celsjusza. Przypominam, to są bardzo dalekie wyliczenia. One nie muszą się spełnić, ale no ten mróz tak cały czas nam miga. Odczulibyśmy tą bardzo zimną masę powietrza w nocy z 17 na 18, gdzie według wyliczeń modelu ECMWF temperatury w Polsce Wschodniej spaść mogłyby do minus 12, minus 13 stopni Celsjusza, podczas gdy w Polsce Zachodniej mielibyśmy minus 4 do minus 5 stopni Celsjusza. W takich warunkach, przy takim spływie arktycznej masy powietrza w dzień w Polsce Wschodniej nadal byłby mróz, minus 8, minus 9 stopni Celsjusza, w Polsce Zachodniej no delikatnie zbliżałyby się te temperatury do 0 stopni Celsjusza, aby znów w nocy z 18 na 19 te temperatury spadły, uwaga, w Polsce Wschodniej i północno-wschodniej do minus 16, minus 18 stopni Celsjusza, w górach, szczególnie w wyższych partiach, minus 24, minus 25 stopni Celsjusza. Prawie w całym kraju temperatury mogłyby spaść poniżej minus 10 stopni Celsjusza. 19 w dzień Polska Wschodnia minus 12, Polska Zachodnia minus 4, minus 5. Bardzo dalekie wyliczenia. I dlaczego one nie muszą się sprawdzić? Bo jeżeli sprawdzimy sobie chociażby na tą samą datę model GFS, to widać mróz, ale zdecydowanie mniejszy. No, w każdym razie ten scenariusz, ostrzegłem Was, że ten scenariusz raczej się nie sprawdzi. Chyba zobaczymy. Dajcie znać w komentarzach, czy wolicie, żeby się nie sprawdził, czy żeby się sprawdził. No a my przechodzimy do pogody, jaka będzie dziś, czyli w czwartek oraz w nocy z czwartku na piątek. Zaczynamy oczywiście od poranka czwartkowego. No i tutaj widzimy, że gdzieniegdzie mogą występować słabiutkie opady śniegu, opady mrzawki. Ta mrzawka może nawet nie dotrzeć do gruntu, w każdym razie jest ona widoczna właśnie na tej linii zanikającego frontu atmosferycznego. Trudno to nawet określić frontem atmosferycznym, po prostu więcej zachmurzenia i te opady, które mogą występować właśnie w Polsce Wschodniej od województwa podlaskiego przez chociażby województwo świętokrzyskie, aż po Małopolskę oraz po Śląsk. Jeśli chodzi o temperatury, no to tutaj w dzień będziemy mieli przed tym frontem atmosferycznym minus 2 do 0 stopni Celsjusza, za tym frontem atmosferycznym, czyli gdzie będzie już więcej przejaśnień, te temperatury będą wyższe od 6 do nawet 7 stopni Celsjusza. Wiatr od 10-20 km na godzinę w Polsce północnej, centralnej do 30 km na godzinę w terenach górskich.
No i przejdźmy do nocy z czwartku na piątek. Nadal opady słabe, ale jednak możliwe w Polsce południowej. Tam opady przede wszystkim śniegu bądź słabej mrzawki. W Polsce północno-wschodniej, czyli to przede wszystkim województwo podlaskie, ale również mazowieckie i Warmia, opady słabej mrzawki bądź słabego śniegu wędrujące w kierunku wschodnim i tutaj będzie ślisko. Na to musimy zwrócić uwagę. Jeśli chodzi o temperatury w nocy, w Polsce wschodniej i południowo-wschodniej od minus 4 do 0 stopni Celsjusza, w Polsce zachodniej od 1 do 3 stopni Celsjusza, 5 stopni Celsjusza mamy nad morzem i tamte temperatury byłyby największe. Porywy wiatru nadal słabe, od 10 do 20 km na godzinę tylko i raczej tutaj bez większych zmian. Sprawdźmy jeszcze, jak sytuacja pogodowa będzie wyglądała w piątek. Zacznijmy oczywiście od pogody. W piątek jeszcze słabe opady deszczu w Polsce północno-zachodniej związane z tym niżem górnym, o którym Wam mówiłem. Ogólnie dosyć dużo zachmurzenia, ale też powinno być też dosyć dużo przejaśnień. Temperatury w Polsce wschodniej minusowe od minus 4 do 0 stopni Celsjusza, w Polsce zachodniej od 0 do 2 stopni Celsjusza i porywy wiatru od 10 do 20 km na godzinę. Dziękuję Wam, moi drodzy. Widzimy się oczywiście w kolejnym materiale. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do subskrypcji kanału. Możesz wesprzeć naszą pracę poprzez opcję Wspieraj na YouTubie, poprzez zostanie patronem naszego kanału, bądź poprzez postawienie kawy. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Bądź na bieżąco z pogodą. Zainstaluj aplikację Monitor Burz na swoim telefonie i nie daj się pogodzie zaskoczyć.